Innymi słowy, ta cała sytuacja bezpośrednio negliżuje naszą polską sytuację bezpieczeństwa. Zwłaszcza że nasi rządzący oczywiście się nie szykują do samodzielnej wojny i nie budują takich zdolności, nie kupują takiego sprzętu, nie pozyskują takich zdolności własnych, tylko polegają tak naprawdę na amerykańskich gwarancjach bezpieczeństwa. Każda taka awantura je negliżuje coraz bardziej. Innymi słowy, uważam, że ta sprawa Iranu i ferment ruchu MAGA też bezpośrednio wpłynie na to, jak będzie działał Pentagon. Otóż w Pentagonie jest kilka podstawowych wad. Pierwsza waga jest taka, że kariery większość urzędników oraz oficerów funkcjonujących wokół Pentagonu i kontraktorów, którzy tam dodają, oscylowała wokół Forever War na Bliskim Wschodzie. Innymi słowy, jest nadreprezentacja oficerów oraz wpływu CENTCOMu, czyli centralnego dowództwa, które decyduje o tym, jak się działa na Bliskim Wschodzie, a nie na Pacyfiku i Europie. I oni suflują takie rozwiązania, jak na przykład bombardowanie B dwa, jak to będzie pięknie, jak to pójdzie łatwo i tak dalej. I ich kariery osobiste są uzależnione od sukcesu takich misji. I te kariery były łatwe, dlatego że ci przeciwnicy byli słabi. Kontraktorzy dostawali grube pieniądze i nie budowali systemów do wojny z symetrycznym przeciwnikiem. Innymi słowy, jest głównie pięciu głównych kontraktorów, którzy mają kontrakty cost plus, a nie ryczałtowe. Ze względu na to, jak silnie kongresmeni chcą decydować o tym, co jest budowane w danym stanie, budżet Pentagonu jest uchwalany rok do roku, a zatem jest ciężko zaplanować coś innowacyjnego, bo kongresmen chce mieć wpływ na to i zadecydować, że Apache ma być robione, bo oni mają mieć pracę w fabryce, a nie coś nowego. W związku z tym jest abso-, jest waste. To, co mówił Donald, e, Elon Musk, że jest ogromne marnotrawstwo w Pentagonie i wszystko za dużo kosztuje i za długo trwa. Wprowadzenie nowego samolotu, wprowadzenie nowego czołgu za długo trwa. W związku z tym nadchodzi również wojna pomiędzy nową technologią, ludźmi od Andurila, Palantira, SpaceXa, a starym przemysłem. I to wszystko, co teraz CENTCOM zrobił, to jest stary przemysł i oni chcą swoje forsować. Innymi słowy, za tym są ogromne pieniądze, za tym jest lobby oczywiście żydowskie, za tym jest gra na próżności Trumpa, o czym mówił ostatnio jego biograf w wywiadzie sławnym wczoraj, jak Trump podejmował decyzję, że Trump się trochę przeraził tym wywiadem Cruise'a z, z Tuckerem Carlsonem, gdzie Cruise został zniszczony, po prostu zanihilowany. Może to zakończyć karierę polityczną nawet tego człowieka. Trump był przerażony tym i wtedy się wstrzymał z tym atakiem, ale potem neokoni, jak mówił Bannon z, z Partii Republikańskiej, przyszli i całe to lobby stanęło mu nad głową i mówiło: musisz, nie możesz okazać teraz słabości, masz szansę, będziesz dobrze wyglądał jako silny, to jest łatwo, oni są na kolanach, jedziesz, tak, z tym koksem.